Zaglądamy, kochani, ponownie do Biblii, ale tym razem w troszkę bardziej szalony sposób niż ostatnio, bo omówimy sobie te jej fragmenty, które najwyraźniej odnoszą się do przedstawicieli cywilizacji pozaziemskich. Odcinek ten będzie składał się z dwóch części. W pierwszej poruszymy sobie te fragmenty Starego Testamentu, które najprawdopodobniej odnoszą się do pojazdów kosmicznych, a w drugiej te, które odnoszą się do istot pozaziemskich albo istot pochodzących od istot pozaziemskich. I ta druga część materiału będzie troszkę ciekawsza, ponieważ odniosę się w niej również do moich własnych doświadczeń astralnych, dzięki których, dzięki którym jestem praktycznie pewien, że te fragmenty odnoszą się faktycznie do istot pozaziemskich. Ale na początek zaczniemy od czegoś lżejszego. Generalnie problem z Biblią jest taki, że mnóstwo ludzi uważa, że w tych tekstach przeważają metafory. Albo że te teksty dotyczą faktycznych kontaktów z jakimiś tam duchowymi istotami, czy, czy, czy Bogiem, powiedzmy tym, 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 tym głównym Bogiem, tak? Czy tym, czy tym prawdziwym Bogiem, powiedzmy tym duchowym, tak? Czyli tym źródłem. I to, są, to jest, to jest nieprawda, to jest, to jest, to jest bzdura kompletna, bo oczywiście w tych tekstach są metafory, jak i w każdych tekstach złożonych, ale tych metafor tam jest znacznie mniej niż, niż mogłoby się ludziom wydawać. Czytając te teksty czuć wyraźnie, że tutaj ludzie, którzy je sporządzali, opisywali to, co faktycznie widzieli, tylko że oni używali po prostu swojego ubogiego języka, żeby te pewne zjawiska czy, czy obiekty opisać, ponieważ no, kiedy, jeśli oni widzieli jakiś obiekt lecący na niebie na przykład, tak, no to nie mogli go nazwać pojazdem kosmicznym czy, czy statkiem kosmicznym, ponieważ nie takich słów w ogóle nie znali, tak, nawet nie wiedzieli, co to jest w ogóle statek kosmiczny. To jest, to wynika właśnie z ograniczenia języka, z, z pewnej, powiedzmy, fachowości, tak? Gdybyśmy na przykład dzisiaj zobaczyli coś, co wykracza poza nasze możliwości rozumowania, no to też nie wiedzielibyśmy, jak to opisać, tak? Używalibyśmy naszej własnej terminologii, czyli szukalibyśmy tego, co znamy, powiedzmy, nie? Czyli e, przypisywalibyśmy tym obiektom jakieś takie znaczenie, które najbardziej współgra z naszym poziomem świadomości. I tak to widać w tych tekstach biblijnych, że, że to tak, że tak jest. Zaraz te teksty przeczytamy sobie i to naprawdę widać dość wyraźnie. No. Jeśli ktoś napisał na przykład, że widział światło, powiedzmy, lecące na niebie i, i, i z tego światła ktoś tam wychodził, czy ktoś tam do nich mówił, czy coś w tym stylu, no to To, to, nie, to, nie, to nie chodzi o żadną metaforę, czy, czy nie chodzi o jakieś faktyczne spotkanie z duchowym Bogiem. To, to jest opis po prostu tego, co ta konkretna istota widziała dokładnie. Tak? Tutaj nie szukajmy w tym, w tym metafor. Na przykład jeśli, jeśli powiedzmy jest opis, że Bóg y, z nieba zstąpił na ziemię, no to to wcale nie jest metafora, znaczy wcale nie musi to być metafora w ogóle, tak? Jeśli jakiś statek kosmiczny by tu wylądował, powiedzmy, i, i wyszły, z tego statku wyszłyby istoty, które byłyby wielkie, majestatyczne, tak? Które umiałyby robić rzeczy no, niewyobrażalne dla, dla innych, no to dla nich oni byliby bogami, tak? Jeśli mieliby technologię, która by tak bardzo przewyższała e, wszystko inne, co ludzie znali, no to oni by nazwali ich bogami oczywiście i tak, i to widać, widać w tych tekstach dość, dość wyraźnie, e, że, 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 że tak było i, i I teraz generalnie weźmiemy sobie te fragmenty, może już nie, będzie, nie będę już może gadał, nie ma sensu. Mm. Mam nadzieję, że będzie wszystko słychać. Zacznijmy od tego. Mamy tutaj Księgę Wyjścia, rozdział trzynasty, wersety od dziewiętnastego, niech będzie. Mojżesz zabrał z Egiptu także kości Józefa, który za życia jeszcze zobowiązał pod przysięgą synów Izraela, żeby wzięli ze sobą jego kości, kiedy Bóg na nich wejrzy. Wyruszyli tedy z Sukot i rozbili obóz w Etam na skraju pustyni. Jahwe szedł przed nimi w ciągu dnia jako słup z obłoku, a nocą jako pochodnia ognista oświecająca im drogę. W ten sposób mogli wędrować dniem i nocą. Słup z obłoku nie schodził z czoła pochodu w ciągu dnia, ani pochodnia ognista w, w nocy. No to jest, zakładając oczywiście, że te opisy są prawdziwe, no to jest opis po prostu obiektu na niebie, który oni widzieli, tak, który im świecił, który im oświetlał drogę. I to jest faktycznie fizyczny obiekt, a nie żaden duchowy Bóg czy coś w tym stylu. Nie wiem, czemu w ogóle interpretować to inaczej. Chodźmy dalej. Tutaj będzie. To jest też Księga Wyjścia, rozdział dziewiętnasty, wersety od osiemnastego. Cała góra Synaj była spowita gęstym dymem, gdyż Jahwe stępował na nią w płomieniach ognia. Dym wznosił się wysoko, jakby z rozpalonego pieca, a cała góra mocno drżała. Tymczasem głos trąby stawał się coraz donośniejszy. Mojżesz mówił, a Bóg odpowiadał mu wśród grzmotów. No, zobaczcie, no przecież dym sugeruje po prostu jakieś silniki, tak? Jakiś rodzaj, powiedzmy, napędu. Yy, ogień, tak? To, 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 są, to są opisy, po prostu, powiedzmy, które pasują bardzo no, do, do, do obiektów latających zwyczajnie.
Grzmoty na przykład, tak? No to co robi silnik? No silnik wydaje grzmoty, tak? Chodźmy dalej. Tutaj jeden mi się strasznie podobał fragment, zaraz do niego przejdziemy, bo on był taki... On najbardziej pokazywał, najlepiej pokazywał to właśnie, o czym mówię teraz. A zaraz do niego przejdziemy. To jest Księga Liczb, rozdział dziesiąty, wersety od trzydziestego trzeciego. I tak wyruszyli spod góry Jahwe. Szli przez trzy dni, mając przed sobą ciągle Arkę Przymierza, Przymierza zawartego z Jahwe, i szukali miejsca, na którym mogliby zatrzymać się na odpoczynek. Obłok Jahwe był nad nimi w ciągu dnia, gdy opuszczali obozowisko. Dalej jest nieistotne. No znowu ten obłok jest, tak? Obłok był nad nimi, tak? Czyli obiekt jakiś nad nimi wisiał, no, który nazywali obłokiem, no bo przecież nie mogli nazwać go statkiem kosmicznym, bo nie wiedzieli, co to jest statek kosmiczny. Nawet, nawet nie rozumieli tego, że to jest jakiś, nie wiem, pojazd fizyczny pewnie do końca. Nie wiem, nie wiem, tylko nie wiem. Yy, ale chodźmy dalej. Gdzie tutaj? Yy, o, to jest to właśnie, to jest, to jest najfajniejszy fragment właśnie ten tutaj. To jest yy, pierwsza Księga Królewska. Rozdział dziewiętnasty, wersety od jedenastego. Powiedział na to Jahwe: wyjdź stąd i wejdź na górę. Zatrzymaj się na górze, bo tamtędy będzie przechodził Jahwe. Nadejście Jahwe poprzedziła wichura, tak gwałtowna i silna, że rozdzielała góry i kruszyła skały. Ale Jahwe nie było w owej wichurze. Potem przyszło trzęsienie ziemi. Po trzęsieniu ziemi ukazał się wielki ogień. Ale w nim również nie było Jahwe. Dopiero po płomieniach ognia ledwie dał się słyszeć szmer łagodny i lekki. Gdy tylko Eliasz go usłyszał, zasłonił swoją twarz płaszczem i wyszedł, wyszedłszy na zewnątrz, stanął przed grotą. I wtedy usłyszał takie oto e, skierowane do niego słowa. To tam już dalej nieistotne. No ale po, posłuchajcie, no. E, nadejście Jahwe poprzedziła wichura, tak gwałtowna i silna, że rozdzielała góry i kruszyła skały. No, co się dzieje, jak na przykład ląduje helikopter na ziemi, tak? No to wytwarza wiatr wokół siebie, tak? Czyli po prostu wichura była tym obiektem. Eee, dopiero po, północy, po płomieniach ognia ledwie dał się słyszeć szmer łagodny i lekki. No, po płomieniach ognia, no po prostu jak obiekt, jakieś silniki czy coś w tym stylu, tak? Były, były, były pod tym pojazdem i, i stąd, stąd ten właśnie ogień. No, ten opis jest... Yy... Zobaczcie właśnie, jak obiekt, powiedzmy, ląduje na, na, na ziemi, tak? No to Odpalają się silniki, odpala się ogień na dole, tak? Po to, żeby utrzymać, powiedzmy, stabilność jakoś, tak? Żeby ten obiekt mógł spokojnie wylądować, jak na przykład rakieta ląduje albo coś w tym stylu, nie? E, więc to jest, to jest opis, to jest opis dość wyraźny lądowania statku kosmicznego na Ziemi, tak? Więc tutaj nie ma ani żadnych metafor, ani, ani jakichś, nie wiem, opisów Boga duchowego, który im się, im się pojawia w grzmotach i, i w ogniach i w wiatrach, nie? To jest normalnie opis lądowania statku kosmicznego bardzo wyraźnie tutaj widoczny. Zakładając oczywiście, że te opisy są prawdziwe, ale wydaje mi się, że są właśnie w ten sposób, bo skoro ktoś kiedyś potrafił opisać lądowanie statku kosmicznego, no to chyba tego nie wymyślił. No. Chyba coś takiego musiał zobaczyć. Dobra, lećmy dalej. To jest y, druga księga Kronik. Mm. To jest tutaj, to jest rozdział trzydziesty drugi, wersety od dwudziestego. Mając to wszystko na uwadze, król Ezechiasz oraz prorok Izajasz, syn Amosa, zaczęli się modlić i wołać do niebios o pomoc. I posłał Jahwe anioła, anioła, który zgładził całe wojsko książąt i dowódców w obozie króla asyryjskiego. Tu sporo jest takich fragmentów właśnie, że jest walka y, jakiejś armii i nagle pojawia się anioł z nieba, który pokonuje armię przeciwnika. To jest, takich opisów jest naprawdę dużo i zakładając oczywiście, że one są prawdziwe, to nie ma podstaw ku temu, żeby sądzić, że to faktycznie jakiś duchowy anioł tu chodzi mieczem i grzmotami wszystkich wali. To są normalnie opisy walk, powiedzmy, yy, pomiędzy... To jest, to jest normalnie atak, powiedzmy, pojazdu yy, z nieba na, na, na wojska będące na ziemi. To naprawdę wyraźnie widać w tych opisach, tak? Pojawia się anioł z nieba, który wali tam w czymś, rozwala całe wojsko. To jest normalnie atak, powiedzmy, yy, przy użyciu jakiejś technologii właśnie powietrznej. Yy, Chodźmy dalej jeszcze, bo tutaj jeszcze jedno właśnie było fajne. To jest druga księga Machabejska, rozdział dziesiąty, wersety od dwudziestego dziewiątego. Kiedy bitwa już na dobre rozgorzała, walczący zobaczyli zstępujących z nieba pięciu wspaniałych jeźdźców, którzy dosiadali koni ze złotymi uzdami. Znalazłszy się na ziemi, stanęli na czole, na czele oddziałów żydowskich. Dwaj z nich ustawili się po obydwu stronach Machabeusza, osłonili go swoim orężem i w ten sposób chronili go przed zranieniem.
Równocześnie nękali przeciwników swoimi strzałami i błyskawicami, które oślepiały nieprzyjaciół i zmuszały ich do ucieczki w wielkim popłochu. W ten sposób zabili dwadzieścia tysięcy pięciuset pieszych oraz sześciuset konnych. No to jest normalnie po prostu wsparcie z powietrza dla wojska. No, no to jest, <laughs> mówię, zakładając, że to jest prawdziwe oczywiście, nie? No to, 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 to zdecydowanie bardziej pasuje pod, pod jakieś wsparcie powietrzne dla wojska przez właśnie statki kosmiczne, niż faktycznie to, że to anioły schodziły i, i strzelały błyskawicami. No kurczę, no, to widać wyraźnie. Ale dobra. I teraz przechodząc do drugiej części tego materiału, czyli do tych biblijnych gigantów, to powiem Wam najpierw coś, co tam już zresztą mówiłem Wam niejednokrotnie, już też pisałem o tym w swojej książce, że miałem podróże astralne dotyczące kontaktów z przedstawicielami cywilizacji rozwiniętych i niektóre z tych grup to byli tacy właśnie giganci. To były istoty, które wyglądały jak ludzie, tylko że byli od ludzi dwa razy więksi. No, ode mnie byli dwa razy więksi w tych doświadczeniach. I, i ciekawe jest to, że tego typu kontakty miałem tylko w klasycznych projekcjach astralnych. Nie mogę sobie przypomnieć zwykłego snu, w którym taki kontakt by nastąpił. Co nie znaczy oczywiście, że nie było tych kontaktów w zwykłych snach. Po prostu o tym nie pamiętam. Być może tylko. No ale ciekawe jest jeszcze w tych, w tych kontaktach to, że pamiętam jedną podróż astralną, w której spotkałem grupę gigantów, która mnie znała. Nie tylko oni mnie znali, ja znałem ich bardzo dobrze. To byli dla mnie tacy jakby koledzy. I w trakcie tej podróży rozumiałem, dlaczego tak jest. Pamiętałem to, że, że ich znam. Natomiast nie pamiętam tego wszystkiego tutaj, w tym świecie. To jest tak, jakby istniało pewne pole informacji, które jest dla mnie dostępne, czy nie tylko dla mnie, dla, dla nas wszystkich dostępne tam, w tamtej rzeczywistości, w tamtej, w tamtej sferze, ale nie jest dla nas dostępne tutaj. Jest dla nas dostępne, powiedzmy, tutaj w sposób tylko śladowy. I to też fajnie pokazuje, że mózg jest pewnego rodzaju limiterem dla świadomości, że to nie jest tak, jak na przykład ludzie uważają, że, że to mózg sprawia, że świadomość jest jaka jest, tak? Że to działania mózgu sprawiają, że świadomość jest taka zajebista. A tak, tak nie jest właśnie, jest, jest, jest inaczej. Mózg jest pewnego rodzaju ograniczeniem dla świadomości. Jest odwrotnie niż, niż, niż ludzie uważają.
Ale nie chcę o tym może za dużo dzisiaj gadać, bo zaplanowałem już sobie odcinek, właśnie jak wspomniałem ostatnio, na temat mózgu a świadomości, więc, więc niebawem o tym coś nagram, bo zaczynam coraz lepiej rozumieć, na czym to polega, o co, o co tu chodzi w tym, w tym temacie. Więc ruszymy to sobie nie, niebawem, te kwestie. W każdym razie powiem Wam jeszcze, że bardzo lubię te, te podróże astralne dotyczące kontaktów z przedstawicielami cywilizacji pozaziemskich, bo one tak pozwalają mi się troszkę poczuć bliżej domu. Chociaż te podróże nie są częste, też nie zawsze jest tak, że udaje mi się taki kontakt nawiązać wtedy, kiedy go chcę nawiązać, ale kiedy już mi się to udaje, no to bardzo, bardzo je lubię, te, te, tego typu podróże. No bo ja generalnie, zresztą myślę, że jak i wielu z Was, myślę, że podobnie do tego podchodzicie, ja się nie identyfikuję z cywilizacją ziemską. Dla mnie Ziemia to jest duchowa szkoła, w której mogę się czegoś nauczyć fajnego i w której mogę czegoś fajnego nauczyć innych, ale nic poza to, nic więcej. To jest taki pewnego rodzaju kosmiczny akademik, którego generalnie lubię. Mimo że dziewięćdziesiąt pięć procent albo co najmniej dziewięćdziesiąt pięć procent mieszkańców tego akademika to szaleńcy, ale, ale generalnie lubię to miejsce, ponieważ doceniam wartość tego miejsca, tak? Doceniam wartość tej szkoły i, i lekcji, które ta szkoła dostarcza, bo, bo to są naprawdę bardzo cenne doświadczenia duchowe, naprawdę. W każdym razie przedstawiciele cywilizacji rozwiniętych yy, się ze sobą z różnych planet się ze sobą znają, oni ze sobą współpracują, wymieniają się informacjami, jest pomiędzy nimi pewna więź. I zaproszenie do tego grona kosmicznego jest dostępne yy, i czeka na, na Ziemian, tylko że Ziemianie przede wszystkim musieliby dorosnąć do tego, żeby to, to zaproszenie dostrzec i, i żeby je, je zrozumieć. No to oczywiście już zależy od nich samych, czy, czy, czy do tego kiedyś dojdzie, czy nie, tak, to, to, to jest tylko i wyłącznie ich, ich, ich sprawa. No dobra, przejdźmy do tych, do tych fragmentów o gigantach, których jest całkiem sporo. Tylko że nie będę, nie będę wam wszystkich czytał. Tutaj mam napisane, gdzie, tutaj, gdzie one są. Wybrałem chyba cztery, jeśli się nie mylę. Gdzie ja to mam? Tak, tutaj to będzie. Zaczniemy od tego.
Ich jest dużo, tak jak mówię, tylko że no, tam nie ma sensu tam, żebym w każdą, każdą wzmiankę tutaj o tych gigantach wam przytaczał, dlatego będzie ich tylko kilka. Zacznijmy od tego pierwszego, który jest mega ciekawy po prostu. To jest najciekawszy ze wszystkich fragmentów. To jest Księga Rodzaju, rozdział szósty, werset pierwszy i dalszy. W miarę jak ludzie rozmnażali się na ziemi, przybywało im także córek. Gdy synowie Boży spostrzegli, że córki ludzkie są piękne, brali je sobie za żony, te wszystkie, które im się podobały. Wtedy to Jahwe powiedział: duch mój nie może pozostać w człowieku na zawsze, bo człowiek jest istotą cielesną. Będzie żył najwyżej sto dwadzieścia lat. Pojawili się też na ziemi w tym czasie mężczyźni giganci. Zostali oni zrodzeni, gdy synowie Boży zbliżyli się do córek ludzkich. Byli to dawni mocarze, sławni w owych czasach. W tym, w tym fragmencie są dwie zajebiście ciekawe rzeczy, bo zwróćcie uwagę na, na to. Człowiek będzie żył najwyżej sto dwadzieścia lat. Nieznany jest w historii świata przypadek, w którym człowiek dożyłby stu trzydziestu lat. No, chyba rekord to jest sto dwadzieścia dwa lata, mi się wydaje. Nikt nie dożył stu trzydziestu lat, więc ten fragment ma bardzo ciekawe naprawdę znaczenie. Tak powiedziałbym, że to jest coś w rodzaju jakiejś takiej ingerencji genetycznej w to, nie? Jakby, jakby pewnego ustalenia systemowego, genetycznego, że człowiek nie może żyć więcej niż sto dwadzieścia lat i to się nie zdarza właśnie. Tak jak właśnie to było z góry, odgórnie systemowo narzucone na, na, na powiedzmy biologię człowieka, nie? Jakby ktoś to tak po prostu, ktoś to zaprojektował człowieka, tak to właśnie ustalił. No i giganci, tak? Gdy synowie Boży spostrzegli, że córki ludzkie są piękne, czyli istoty, istoty, ci giganci nie byli z ziemi, byli, byli właśnie z, z, innej, z, innej, z innej części kosmosu. I w, w, tym, w tym fragmencie to naprawdę bardzo, bardzo wyraźnie widać. Idźmy dalej. Co my tu mamy jeszcze? To jest pierwsza księga Samuela, rozdział siedemnasty, wersety od czwartego. To jest o tym Goliacie słynnym. W pewnej chwili z obozu Filistynów wyszedł jeden z wojowników. Nazywał się Goliat. Pochodził z Gat, a jego wzrost wynosił sześć łokci i jedno pięć. Na głowie miał hełm z brązu, a jego ciało kryła zbroja, dalej jest nieistotne. Tu mam też napisane, ile to jest łokieć, ile to jest pięć. Łokieć to jest pięćdziesiąt cztery centymetry, a pięć to jest dwadzieścia dwa centymetry, czyli z tego by wychodziło, że ten Goliat miał trzysta czterdzieści sześć centymetrów wzrostu. Zakładając oczywiście, że to jest prawda, tak, że nikt tego sobie nie wymyślił.
To to ma sens, tak? Bo trzysta czterdzieści sześć centymetrów, tak? Więc ja mam sto osiemdziesiąt pięć centymetrów. Jeśli dla mnie gigant jest dwa razy większy, powiedzmy mniej więcej, no to, to by się zgadzało, bo ten Goliat byłby ode mnie e, prawie dwa razy wyższy, więc ten wzrost tutaj pasuje jak najbardziej do tych gigantów, nie? Nawet powiedziałbym, że wręcz idealnie pasuje ten przedział wzrostu. No więc to jest takie ciekawe, nie? Zastanawiające, że tutaj coś może być dużo sensu właśnie w tym tekście. Może to nie być naprawdę fantazja. No idźmy dalej. Tutaj jest mniej ciekawe, bo to jest też o tym gigancie, o tym Goliacie. To jest druga księga Samuela, rozdział dwudziesty pierwszy, werset od dziewiętnastego. Kolejna bitwa z Filistynami rozegrała się też w Gob. Tamto Elhanan, syn Jaira, rodem z Betlejem, zabił Goliata z Gat, którego drzewce włóczni wyglądało jak wał tkacki. No ten akurat mało istotny jest w każdym razie jakaś tam wzmianka o tych. A tu jeszcze wzmianka o innym olbrzymie gdzieś, czekajcie. W bitwie tej brał udział pewien olbrzym, który miał po sześć palców u każdej z rąk i nóg, czyli razem miał dwadzieścia cztery palce. No, czy tak było, nie wiadomo, ale w każdym razie jest wzmianka o kolejnym olbrzymie. Tu jest jeszcze jeden fragment, to jest Księga Judyty. Rozdział szesnasty, wersety od szóstego. W zasadzie tylko szósty. Ich największy mocarz upadł nie z ręki młodych wojowników, nie zabili go synowie jakiegoś olbrzyma i nie giganci wyszli mu naprzeciw. No to jest kolejna wzmianka z innej księgi, czyli tak jakby różne osobne źródła, tak? Różne osobni, osobne osoby, powiedzmy, pisały o tym z własnej perspektywy, z własnej perspektywy. Prawdopodobnie w ogóle z innych okresów historycznych, więc to jest ciekawe, że te wzmianki się tutaj pojawiają, tak? Czyli coś tutaj naprawdę chyba było na rzeczy. No oczywiście można by powiedzieć, że, że jeśli tak faktycznie było, no to powinniśmy mieć jakieś dowody na to, tak? Czyli powinniśmy mieć jakieś szkielety dużych istot ludzkich, które by to potwierdziły, ale powiem wam szczerze, to jest żaden argument, bo po pierwsze, jeśli tu mieszkali kiedyś giganci, no to było ich względnie niewielu. A po drugie to, że nie ma żadnych dowodów pochodzących z mainstreamu na ten temat, to kompletnie nic nie znaczy, bo żyjemy w tak zakłamanym świecie, że, że, że wiecie, że to, to nawet nie ma to żadnego znaczenia, czy, czy coś tam telewizor podał, czy coś czy czegoś nie podał. Jest mnóstwo miejsc, e, które powinny być badane archeologicznie na świecie. Nawet w Polsce jest takich miejsc całkiem sporo, które, które powinny być konkretnie przebadane, ale nikt tego nie robi. A jak ktoś już to zaczyna robić, to albo umiera, albo, albo, albo nagle znika jakoś dziwnie. No to, to jest, wiecie, no, tak długo jak tym światem będzie rządzić ta globalistyczna, masońska hołota, no to wiele rzetelnych, wiele, rzetel, wiele spraw nie będzie badanych rzetelnie, tak? No, wiele, wiele badań nie będzie przeprowadzanych, które powinny być przeprowadzane, więc, więc tutaj to, że nam telewizor czegoś nie pokazuje, czy internet nam czegoś nie pokazuje, no to oczywiście nie jest to żaden argument, to nic kompletnie nie znaczy. Ja nie mówię kategorycznie, że tu kiedyś mieszkali giganci, tak? Ale no sam powiem szczerze, jestem dość mocno przekonany, że, że, że tak było, że, że, ci, że ci giganci tu kiedyś byli. I teoretycznie mogliby jeszcze być w przyszłości, tak? Tylko że no Ziemianie musieliby do jakiegoś poziomu dojrzeć, tak? Musieliby dorosnąć do jakiegoś konkretnego poziomu, żeby to w ogóle jakiś przedstawiciel innej cywilizacji chciał z nimi, z nimi tutaj współistnieć i coś, coś wspólnie, coś wspólnie zrobić, więc to, czy powiedzmy, czy ci giganci tutaj kiedyś jeszcze powrócą, no to oczywiście zależy już od samych Ziemian. Więc, więc zobaczymy. No ale ten temat generalnie jest naprawdę ciekawy i to tak, zobaczcie, to tak brzmi dziwnie strasznie, giganci, jacyś to, to, to na ziemi, jakieś, to brzmi jak bajka, prawda? Tak naprawdę, jak się na to spojrzy logicznie, nie ma w tym absolutnie nic dziwnego, tak? Założenie, że na innych planetach żyją istoty, które mają dokładnie ten sam wzrost wszędzie, gdzie my. Oczywiście są takie planety, tak, gdzie, gdzie, gdzie istoty wyglądają dokładnie jak ludzie i mają podobny, zbliżony wzrost, ale to nie jest na każdej planecie. Są planety, na których istoty mają znacznie wyższy wzrost niż, niż, niż Ziemianie, więc to, że tutaj yy, mieszkaliby kiedyś, powiedzmy, takie, mieszkaliby tu kiedyś takie istoty zwane gigantami, tak naprawdę to nie ma w tym nic niezwykłego. To jest, to jest na swój sposób nawet pewne, że tak było. Albo bardzo wysoko prawdopodobne w ogóle z czysto logicznego punktu widzenia, kiedy się spojrzy na to wszystko z szerokiej perspektywy, a nie z perspektywy takiego, wiecie, prymitywnego ziemianina, który zakłada sobie klapki na oczy i nic nie widzi, tak? Myśli sobie, że żyje sobie sam we wszechświecie i po, po śmierci robaki go jedzą i, i, i znika sobie w ogóle. Taki, nie wiem, no, strasznie ta planeta ziemska jest strasznie prymitywna po prostu. No, jest taka Spojrzenie na świat jest strasznie ograniczone. Jest po prostu, no... Widzi się ten kawałek skały, na którym się jest i, i to wszystko, tak? I, i nie, nie, nie jest w stanie się, nie jest, nikt nie, mało kto jest w stanie sobie wyobrazić, że poza tym kawałkiem skały jest coś więcej w tym wszystkim, tak? Że, że to jest malutki wycinek tej, tej, tej całości, który tak naprawdę nic nie znaczy w tej, tej, tej głównej skali. I to, co nam się wydaje tutaj szalone czasami, tak? Jacyś giganci i tak dalej, jakieś statki kosmiczne, które, nie wiem, prowadziły tam, powiedzmy, nie wiem, Mojżesza czy trzy tych innych, którzy to się wydaje jakieś takie absurdalne, a to tak naprawdę <laughs> nie ma w tym nic, nie, nie ma w tym nic niezwykłego. To jest z tej kosmicznej perspektywy, z tej duchowej perspektywy, to jest, to jest coś po prostu kompletnie normalnego. No dobra, już myślę, że nie będę już dalej tego drążył. Wszystko to, co miałem powiedzieć, jest jasne. Myślę, że dobrze rozumiecie, o co mi chodzi. Więc dzięki Wam, Wam wielkie za uwagę, dzięki Wam za, e, za komentarze, za lajki, za subskrypcje, dzięki też za datki, za wirtualne kawy. Takie wsparcie bardzo, bardzo, bardzo jest pomocne, więc, więc dzięki Wam za to, dzięki Wam za wszystko w ogóle, e, co robicie. No i trzymajcie się mocno. E, do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!